Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj nagrywam premierę nowej zdrapki. Zdrapki za 5 zł na tropie kasy. Jakoś tak się nie mogłam zebrać. Premierka trochę spóźniona. Nie miałam ani nastroju, ani chęci, ani siły, ale już dzisiaj nagram, zobaczymy, może zdrapka mi poprawi trochę humor. Cóż my tu mamy? No, zdrapeczka, tak jak w zasadzie każda inna. Mamy wygrywające liczby 4 i szukamy tych liczb. Oczywiście jak znajdziemy, wygrywamy przypisaną kwotę. Do tego możemy również znaleźć taki symbol lupki i również wygrywamy przypisaną kwotę. Wygrane się sumują. Stopni wygranych mamy 10, ten najniższy 5 zł, a pierwszy stopień wygranej to jest 200 tysięcy. No, przydałoby się, nie ukrywam. Zdrapeczek mam przygotowanych 5 na dzisiaj, więc wkład w premierę to 25 zł i są wybierane losowo. Mam numerek 11, 13, 15, 18 i 20. No dobra, to żeby nie przedłużać, zaczynamy. Sprawdzimy tą nową zdrapkę, czy jakieś zwroty chociaż będą. No i lecimy. Nasza liczba pierwsza to 8, dalej 19, 12 i 9. No to szukamy. Co my tu mamy? Pierwsza czwórka, 17, 1, 27, 33, 29, 22, 30, 18 i ostatnie 14, więc tu jest pusto. Nie wiem, gdzie są tutaj literki. Mam jakieś N, N. Znowu porozrzucali NW, czyli pierwsza zdrapka pusta. Bierzemy kolejną z numerem 13. No i tu będziemy szukać 33, 28, 22 i 11. Mamy 30, 32, 3, 19, 7, 17, 14, 29, 21 i 13. Wychodzi na to, że i tutaj pusto. Ach, jak ja nie lubię, jak oni tak rozrzucają te kontrolne. Jakieś T znalazłam, T R. Dobra. Pusto. Bierzemy trzecią zdrapkę z numerem 15. No i tu będziemy szukać 25, 17, 11 i 3. O, mamy lupę. Mamy jakąś wygraną. Super. 19, 23, 1, 26, dalej 14, 18, 12, 2 i 33. No to sprawdzamy, czy tutaj 5 zł, czy no dyszka. To fajnie, że chociaż dyszka wpadła, bo to nie podwaja, więc 10 zł mamy. Znowu nie mogę znaleźć kontrolnych. Dobra, mam LL, 10 zł pod lupką. To jakaś wygrana już jest. Kolejna zdrapka z numerkiem 18. No i tu szukamy teraz 29, 21, 26 i 24. No, wszystko na 20. Mamy 27. O, mamy drugą lupkę. Fajnie. Dalej 25, 28, 31, 17, 2, 4, 33 i 11. To co będzie pod lupką? Zwrocik? No jest zwrot. 5 zł. Ale już trochę lepiej ten dzisiejszy wynik. Znalazłam N. Pewnie tak będzie, że to są literki N. No dobra. I ostatnia zdrapka z numerkiem 20. I tu będziemy szukać 29, 27, 3 i 14. Mamy 11, 24, 13, 9. Mamy lupkę. Super.
Że kolejna wygrana będzie. 23, 28, 8, 32 i ostatnie 6. No i coż tu się kryje pod lupką? Zwrot czy coś więcej? No, też zwrocik. No, ale fajnie, że 3 zdrapki z 5 wygrały. I wynik nie będzie taki zły wcale, bo na 25 zł wkładu mamy 20 zł odzyskane, więc nie jest najgorzej. 3 lupki znalezione, więc fajnie, że udało się lupki znaleźć. No dobra, kochani, dzisiaj tak szybciutko. Mam nadzieję, że wasze premierki poszły też w miarę jakoś fajnie. Nie oglądałam, jakoś nie mam głowy teraz do tego, także u mnie tak na szybciutko. Trzymajcie się cieplutko. Życzę Wam wszystkim dużo zdrówka, dużo uśmiechu. Do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam Was ciepło. Trzymajcie się, pa.